Undyne. Twoje prawo tylko pogorsza sytuację. Każdy tu głoduje. Więc nie chcę mieć z tobą nic wspólnego.
Zupełnie nic.
Tak. Pozostaw nas w spokoju. Wychodzę. Jeśli zobaczę cię kiedykolwiek w pobliżu mojego brata, to pożałujesz.
Upominam cię. Wszyscy powinni podążać za prawem.
Więc to tak chcesz grać. <laughs> Co się stało, moja królowo? Zachowujesz się, jakbyś zobaczyła ducha. <laughs> No cóż, prawo jest prawem, czyż nie? Papyrus nie jadł od dwóch dni. A jako dobry, duży braciszek, muszę coś z tym zrobić. Nie ostrzegę cię drugi raz, więc się od nas odczep. A jeśli nie, rzecz, która wyląduje na talerzu, zawierać będzie rybę.